No i tak, jest poniedziałek, zaczęliśmy pracę, to znaczy <clears throat> zaczęliśmy o godzinie siódmej dwadzieścia rano, a teraz jest godzina dziewiętnasta trzynaście. Zrzuciłem ostatniego, e, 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 zamknę okno. Zrzuciłem ostatniego mm, klienta, znaczy pierwszego i ostatniego, bo miałem dwadzieścia cztery i pół tony do niego. E, Z samego rana pojechałem na serwis D A F a, no bo nie wiem, czy wspominałem na poprzednim filmie, czy nie wspominałem. Yy, odebrałem. No i się okazało, że kurczę cieknie. On ma tą klimatyzację postojową, że tak powiem, tylko w dachu. No i chyba stamtąd kurczę napierdzielało. No i dzisiaj coś tam klepali, robili. No i niby jest zrobione. Zobaczymy kurczę, jak deszcz, deszcz zacznie padać lub włączy się klimę. Mm, jutro ładujemy w Wechcie. To tak kurczę. O, żona akurat dzwoni. No i koniec jazdy. Trzeba stać. York. New York, New York. Para pa para pa pa. Para. No i tak, panie i panowie, sprawa wygląda następująco. Załadowaliśmy wczoraj w Holandii i lecimy na, yy, na Francję. A niby miało być, kurczę, że Niemcy, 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 a tu się okazuje, że Texel ma rozmach. No i jedziemy, kurczę, właśnie na Francję, rozładujemy gościa i z powrotem wracamy do tego samego paszownika.
Kurczę, w kuchni mi się coś tłucze. Z powrotem wracamy do tego samego paszownika, ładujemy i powtórka, znowu Francja. <clears throat> No i myślę, że to tak będzie, kurczę, przez następny tydzień też. Gdyż mam koleżkę, który właśnie tak jeździ. Dwa tygodnie już. Kolega znowu rozładował, załadował w Holandii. No i na Danię poleciał. Na Danię poleciał, także chyba się skończyły, kurczę, czasy, yy, że ładowaliśmy w jednym paszowniku. Robiliśmy jakichś tam bliskich klientów i, i, i z powrotem na paszownik. Zaś się zacznie, kurczę, szukanie parkingów, nie parkingów po nocach. Ech. No ale trudno, taka praca. Człowiek się do, do dobrego szybko przyzwyczaja. No i co muszę powiedzieć? Muszę powiedzieć, że sprzedałem swoją kijaneczkę. Kijaneczka Sorento. Taka, kurczę, fajna była. No ale plan jest... Plan jest inny. Może wrzucę, co tam wiedzie. Zobaczymy. Dobra, na razie nie zawracam wam gitarki. No i co, zobaczymy, jak wyglądają francuscy hodowcy. Oby nie tak jak, kurczę, francuscy, no. Co? Francuscy rolnicy. Kurczę, wyleciało mi z głowy, żeby nagrać tego francuskiego hodowcę, ale bardzo, bardzo ładnie, czyściutko, kurde. Tak można jeździć. Oby więcej takich. Mm, jutro jak mi się, jak mi się nie zapomni, kurczę, bo ja mam bardzo dobrą pamięć, tylko że, tylko że króciutką, to nagram. To nagram. A tymczasem <clears throat> jedziemy po, po wiosce. Po wiosce francuskiej. A, już nie pierwszy raz widzicie. Francji przecież. Ale dawno nie było, bo już nie pamiętam, kiedy tutaj byłem we Francji. No. Nie pamiętam. Oho, co tu się dzieje? No i tak.
I tak o, zobaczcie, fajnie te kurcze, <clears throat> takie urokliwe, nie? Te zabudowania są. Mm. Niektóre. Znaczy te nowe to wiadomo, to już tam kurczę. Ale, ale te starsze to fajnie tak to wygląda sobie. Dobra. Do zobaczyska. No jesteśmy u francuskiego hodowcy, kurczę, i stoi auto i trzeba iść. No. Czekajcie.
No i chu. Zawsze problem, kurde. Niby nie problem. <laughs> Nie, jak to było? Niby fajne. Niby fajnie. Ale tak, tak naprawdę, tak szczerze, ni chuja nie jest fajnie. No i już odjeżdża. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, dziewięć. Aha. jeden, osiem, dziesięć. dziewięć kilo. Znaczy to, dobra, to sobie rozplanujemy to. Rozplanujemy sobie to potem. I będzie w dechę, nie dostaniesz nic na krechę. Zabawny. Ale jestem zabawny. Kurde. No i widzicie, bardzo ładny ten. Bardzo ładne. Mm. Bo ogólnie to są kurczakownie, nie? I bardzo ładne te kurczakownie są. Mówię, w porównaniu do, do rolników, to kurczę te, te, jak jeździłem na ziemniakach, nie? To te kurcze... Czekajcie, bo tak kurczę mówię nieskładnie, ale podjeżdżam. Kurde, może bym się obrócił? Bo słońce będzie na mnie. Yy, w porównaniu do rolników francuskich, to kurczę, te kurczakownie są naprawdę miodzio. Pięknie, betonki, kurczę, trawka, a nie błoto, woda, o Jezu. Dobra, idę rozładowywać.
No i tak, zaczęliśmy następny tydzień. Poniedziałek. Załadowaliśmy w Holandii, w De Heus i lecimy na Belgię. Lecimy na Belgię. Aktualnie znajdujemy się w Antwerpii. No i jak to zwykle w Antwerpii. Czego można się spodziewać, jak nie korka? Jak nie korka. I tyle. Lecimy, <clears throat> lecimy, le, kurde, A B C D, <laughs> lecimy na kurnik, bo widzę, że yy, zazwyczaj tutaj w tym kierunku są jakieś kurniki. Się obsługuje, a nie jakieś krowy, kurcze, świnie, czy, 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 czy jakieś inne tego typu konie. Ale dobrze, bo materiał, yy, ten futer, kurczę, na, na kurczaki bardzo fajnie schodzi. Nie wiesza się. Ogólnie cacy. Ogólnie cacy. Kukurydziane pole. Takimi drogami też się jeździ. Tyle dobrze, że kurczę, yy, że co? Że asfaltowa. Kurczę, o Jezu. Masakra. Dzisiaj środa, kurczę, tak mi dał ten klient w kość, że ojej. Brak, kurczę, jakiegokolwiek podłączenia. Trzeba było kombinować, kurczę. Katastrofa, no katastrofa. <clears throat> Ani system holenderski, ani niemiecki, ani kurczę francuski, belgijski. Kur... Masakra. Dzisiaj jeszcze mam załadować dwie godziny, no dwie i pół. Jestem ciekaw. Na siedemnastą miałem, jest godzina osiemnasta trzynaście. osiemnasta trzynaście. Zobaczymy, czy mnie załadują. Czas ogólnie mam, bo mi się kończy, czekajcie, siedemnasta, tam pięćdziesiąt, yy, siódma pięćdziesiąt coś, dziewiętnasta, dwudziesta, no, dwudziesta, no prawie o jedenastej, o dwudziestej trzeciej yy, mogę skończyć. Zobaczymy, zobaczymy. Zobaczymy, jak to się ułoży wszystko. No i widzicie, o takimi kocimi łbami. Wszędzie, kurczę, trzy i pół tony i trzeba się pchać. O siedem. Taka robota. Cóż poradzić? Cóż poradzić mogę na to? Oj, kurde. Masakra. Masakra.
Dobra, nie zanudzam. No, widzicie tą bramę po lewej stronie? To był właśnie klient. Osiedle, wszędzie zakaz, trzy i pół tony, kurwa. Kurwa. I o! A mało tego, pierwszy raz mi się to przytrafiło. Dobrze, że sprawdzam, że tak powiem, wejścia do silosu, bo zawsze puszczam pierw powietrze. No i co? No i zakorkowana. Ostatnio jak jakiś kierowca był, skończył, nie przedmuchał. Materiał, kurczę, został w rurze, przyszedł deszcz, a to pelet. Przyszedł deszcz. No i co? No i zatkało rurę. Musieli ciąć. Musieli ciąć, kurczę, wszystko rozcinać i na nowo robić. Trzy godziny. Ponad. Ponad trzy godziny. A tu jeszcze trzeba się załadować. Gdzie ja mam tu, kurde, jechać? Bo ja nie wiem, gdzie ja mam tu jechać. Dziadek mówił, że tutaj w prawo i, i tak se jechać i jechać i że niby będzie lolo. Chyba tak będzie. Jakoś. A, tam widzę pole kukuruku. Czyli wiem, gdzie jest. Już wydzwaniają, kurde, gdzie jesteś, gdzie jesteś? Bla, bla, bla. Pojebani. Że tak powiem brzydko. Bo ja specjalnie, kurczę, sobie tutaj tego śmegę. Ale dobrze, bo kurczę, na tacho pauzę zrobiliśmy. To możemy zapierdzielać do dziewiątej coś, a że dobry miesiąc. Znaczy do dwudziestej pierwszej. A że dobry miesiąc, no to, no to powinna być niewąska wypłata. Ale zobaczymy, jak to w życiu będzie. W Holandii się trochę postało, diety wpadły holenderskie.
I tak o. Dobra, nie zanudzam. Kurde! Piątek. <clears throat> Tygodnia koniec i początek. Ale żem czas dopierdzielił. Sprawa wygląda yy, następująco. Załadowaliśmy w Heyen i lecimy pod Frankfurt nad Menem. Mm, no i myślę, że to już będzie koniec, bo na szesnastą coś mamy tam zrzutkę. A zajmie to troszeczkę, bo to ca- całe auto. O kurczę, muszę posmarować moją dziarkę. Yy, całe auto, no i, no i co? No i na Wiesbaden i tam będzie zmiana. Ale tak jak mówiłem, kurczę, najśmieszniejsze jest to, że ja całe dwa tygodnie się tutaj kręciłem. W ostatni dzień jadę na Wiesbaden, a ten, co jeździł na Wiesbaden, jedzie na Goch i on po mnie będzie przyjeżdżał na Wiesbaden. To jest, kurde... Ech. Ale najważniejsze, że do domciu. Do domciu jutro może na motorek, jak będzie pogoda ładna, bo kurde, w tym sezonie to naprawdę no nie narobiłem kilometrów. Ale z drugiej strony nie ma się co dziwić, bo każdą wolną chwilę podczepiałem przyczepę i no i lecieliśmy gdzieś nad wodę. Także, także co? No także no nie te, nie żałuję ani, znaczy nie żałuję. Fajnie też by było na motorku, ale no niestety, nie? Coś trzeba wybrać. Jak się kurczę ma za dużo zainteresowań, to tak jest. Z czegoś trzeba, z czegoś trzeba zrezygnować. I tak o. Teraz nigdzie nie pojadę z przyczepą, bo auta brak. Bo kijanka, yy, tą co pamiętacie, nieraz tam wrzucałem, że na rybach jestem nią, poszła do sprzedaży. I o dziwo, bardzo szybko się sprzedała. Znaczy o dziwo, no tam wszystko było porobione, także kurczę, yy, także kurczę, czekajcie, bo się nie mogę. No, także nie ma się z jednej strony co dziwić, nie? Bo i blachy, i wszystko, wszystko porobiłem w niej. No i dlatego poszła. Nie zanudzam, jakby co, to do później.